Siemka, dzisiaj sobie zagramy mecz towarzyski
Ała!
Siema! Yo, man!
Piast Gliwice kontra...
Opowiadanie
Czemu jest Piast Gliwice Zagłębie, jak jeszcze nie grali?
życie.
Piast Legia, a już jest pokazane Piast Zagłębie.
Tak.
Gramy Piast Gliwice Legia. Nie ma mowy.
Nie, come back! Dobra, później.
Łukasz, bierz.
Za honor, szacunek.
No to musisz być na tym. Na gospodarzach, bo ja Legią.
Wszyscy kibice Golden Trio.
Ale piękna bramka Wisły Płock padła.
Łukasz, mam do ciebie pytanie, które nie będziesz może prawdopodobnie znał odpowiedzi.
Ej, piękna bramka Wisły Płock padła, tak z połowy boiska.
Kiedy dokończymy książkę?
Tak z połowy boiska padła.
Dzisiaj?
No dobra, takie...
Tak. Mami, trzymaj połowę oka!
Wyjazdowe, ty domowe. Dobra, i gromy. 12 i 4 miejsce. Grej. Lechia Gdańska wygrała.
No, trzymaj połowę oka!
Podaj! No podaj!
Trzymaj połowę oka!
Ej, nie rób tak. Podajesz!
Tam.
Zaraz rzucę cię!
Masz! Podaj mi!
Nie mam.
Podaj!
Dobra, rzuć
Dobra, ja gram. Ja już gram.
A.
Zaraz poczaskacie coś.
Daj, bo ja ci miałam sprawdzić, gdzie ci boli.
Zawsze dla Piasta honor, szacunek do końca życia związany z klubem.
No, pokaż! Tato! Nie gniewaj się, pokaż.
Domi, nie pchaj mi krzesła.
Przepraszam.
Jeden mi widz napisał, że sztos.
Ła!
Jeden mi widz napisał, że sztos jest.
To pokaż!
O!
Ej,
Gdzie?
Tu!
Daniel.
Zobacz tu! Dominika, czekaj.
Czy ty masz takie
Czekaj.
Uspokój się.
Ja muszę sam wyczuć. To mnie boli. Ja będę wiedział.
Co to znaczy sztos?
Nasz toż rzuciliśmy.
O, tu.
Nie. Bo mi jeden
Tu, tam gdzie ja mam ten palec.
Czekaj, pokaż, pokaż, pokaż.
komentarz napisał koleś.
Tam gdzie mam ten palec.
No to puść ten palec.
Tak. Pokażę ci coś. Jeden mi koleś w komentarz napisał sztos.
No kurwa.
Masz tu taką bliznę, taką tutaj.
Sztos, Andrzej.
Że jesteś sztinksem i kupą.
Zwiększę?
No bo sztos to kupa. Nie, sztinks to kupa.
A sztos?
A ja to nie pamiętam.
No, mam nadzieję, że będą pamiętać kibice, jak dzisiaj będzie 10 tysięcy kibiców prawie, że.
Aj, chciałem zarobić.
Kurczę, no mogę go nagrać dzisiaj. Lekiem, ja pierdolę.
Czekaj, bo ja piszę opowiadanie z życia wyciągnę.
A jutro gra... Ale patrz, dzisiaj gra obecny lider z obecnym wiceliderem.
Nazywam się
Aj!
Widział moje tak jak z życiem.
Ej, ale ciszej.
Ej, karny!
Gdzie? Chyba w twoim nosie. No dobra.
Ale akcja, patrz do mnie.
No dobra. No i tak jak dzisiaj będzie, to Piast wygra.
Błyskotliwo. Chyba najgłupszą.
Cicho miało. Cicho, to miało być wysoko.
Nie przezywajcie się.
To było wysoko, to miało być wysoko.
Bo ludzie będą słyszeć i tego.
Nasz kosz.
Na sztynks rzuciliśmy nasze mury, nasze mury.
Łukasz, los, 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 los.
Ja, Łukasza. Ja myślałem.
Na jaki sztyn?
Ty sztynksie!
Na jaki sztyn? Co ty robisz?
Sztynksie!
Ty!
Ja?
No?
Nie, Stefan!
Nie, ten za tobą.
Łukasz?
Święty.
Nie, Sztynks!
Nie, święty. Czemu ty masz zieloną?
Bo ja mam zielony.
A nie niebieski się zrobił?
A bo ja chcę mieć zielony, bo jesteś zalogowany na innym też koncie.
A, wiem na jakim.
Bo się nie wylogowałeś z PSN.
Już wiem na jakim jestem. Już wiem na jakim, na tym drugim.
Mhm.
Możesz, czekaj, zaraz skończę.
Bo tam nagrywałem karierę menadżera.
Takie krótkie?
Nie karierę menadżera, tylko karierę zawodnika i Alexa Huntera nagrywałem.
Nie. Dopiero pierwsze dwa zdania.
Coś mi się zdaje, że Alex Hunter będzie...
Czytaj, czytaj, powiedz, jak ci się podoba, powiedz, powiedz.
Dominik, ja cię też tak szturchnę.
Zajebiście.
Ale zlecisz z tego krzesła.
Dominika.
Ej, zlecisz do mi z tego.
To on!
Łukasz!
To jak ona.
To ja!
Zachowujcie się!
Ale ona też.
Ale teraz to ja to zrobiłem, a nie Dominik.
To weź mu! Czaśni. Weź ją.
Hopie.
Zaraz czaska czubek.
Pomagam ci, czekaj też!
Dobra, ja tego.
Nie, dobra, graj.
Nie, bo wy się zachowujecie jak...
Oj, zachowujemy się jak...
Pietrowski, Pietrowski. Ciekawe, a wiesz, ciekawe jak kogoś jak Barisicza będzie, jak Barisicza zwolni ze zespołu, bo chce go się pozbyć z kadry.
Już. A teraz z daleka strzelę. Ej, co blokujesz? Nasz Tings rzuciliśmy.
Barisicza chce wywalić.
Dominiki los, nasz Tings, nasz Tings.
To ciekawe kogo weźmie, pewnie jakiegoś Czecha.
Nasz Tings.
Znając życie, to jakiegoś Czecha weźmie.
Rzuciliśmy ci.
Nie?
Tings. Rzuciliśmy.
Właśnie piszę o tobie teraz.
A co?
No nie.
Nie, nieważne.
Łukasz teraz powiedział, zaraz ja ciebie szturchnę.
<laughs>
I właśnie
Jak chciał i... Ale okienko, chłopie.
Nie wiem, ja nie wiem.
zastanawiam się teraz właśnie, jak opisać Łukasza.
Jest ładny, miły.
Tak, oczywiście.
Ma 2 metry. <laughs>
Czyli teraz są ostatnie dwa mecze i później w lutym gramy u siebie.
Co ty mi zabierasz piłkę? A ja ci też zabiorę, nie?
Kurczę, nie umiem pisać.
W lutym gramy u siebie.
Sędzia, posuń się.
17 lutego gramy z Lechem Poznań u siebie.
17, 18.
17 lutego.
W moje urodziny.
No.
A pisało 18.
17 lutego.
Ej, wow. Przejęli piłkę.
Jaki jest Łukasz? Wredny.
Jaka jest Dominika? Wredna, łysa
Złośliwa.
Ciszej, bo
i niesprytna.
Dzięki.
naprawdę to nie słychać tak.
Strzelecka gromada.
To mi szturchnecie.
Na stos rzuci Łukasza los na stos, na stos.
Szturchnę cię dziś, ale polecisz fajnie. Ale poprzeczka.
Ale poprzeczka.
Andrzej strzelił poprzeczkę
Wy naprawdę wam...
w nos. No.
Pogoda wam nie sprzyja.
No.
No nie.
Woliliśmy, jak był śnieg.
No.
My, sztinksowa gromada, zeżremy komara.
Jak będziecie dobrej myśli, to śnieg może być na tego.
Po nos rzuciliśmy komara tego.
Poprzeczka ma.
Zachowujcie się.
On ma malarza. Pomalował ten stadion.
Komara tego los na stos.
Aj, za wysoko.
Już ty mi napisałaś, że
Cicho, bo mam trzech widzów.
No widzisz, my jesteśmy tacy błyskotliwi, że my czekamy.
Cześć! Chłopcy z Piasta.
My jesteśmy chłopcy z Piasta.
Mam nadzieję, że Piast wygra dzisiaj. Jak obstawiacie?
KSG.
Górnik Zabrze.
Zabrze to są.
Cicho. Nie, ja chcę, żeby obstawili wynik Legii z Piastem.
Cała Polska o tym wie.
Żeby napisali wynik Legii z Piastem.
Kiedy, gdzie?
Pyk, patrz, patrz, patrz. No i patrz. Dealer! Pozdrawiam cię. Łapie. Dealer to taki gracz w Minecrafcie. Ma kanał na YouTube.
Tak, Dealer Q, tak wiem.
Dealerek się mówi, ale wszyscy na niego mówią dealer. Ciekawe, czym handluje.
Minecraftem,
<laughs> Chyba Minecraftem, bo on ma stronę z Doknesem. Wow, chłopie, ale to nie kwadratem się klika.
No dobra.
A twój dostał żółtą.
Mówię, może być.
Mokwa.
Moskwa ja na niego.
Mokwa.
A ja na niego mówię Moskwa.
Dalej jestem dla
Wiecie, Moskwa to jest tego?
Miasto.
No.
Stolica
Moskwy.
Nie, Rosji.
Rosji.
Aha, ja myślałem, że Moskwa jest w Polsce.
<laughs>
Idiota!
Dominika! This is idiot!
No zachowujcie się.
Mendekaptus. Mendekaptus.
Ty nim jesteś, serio?
Nie, mój ojciec. Mendekaptusem.
No, czyli musimy
A czemu?
No będziemy sukces Mendekaptus.
wyjść. Co?
Może on będzie oglądał.
No na pewno nie.
Nie, nie. Musimy mu to...
To za chwilę skończymy ten mecz, to...
Nie. Bo druga połowa jest.
Może on będzie oglądał to.
No. Ło! Ale wywaliłem Panu Bogu w okno!
Jak zawsze.
Nasz team rzuciliśmy
Rzuciliśmy Łukasza tej wyższy los na stos na stos.
chomika los na stos na stos,
Ale mówię o myśl, a myśl Amelii.
bo robił salta wczoraj,
Podaj! Z pudełkiem.
bo Dominika go puściła, spuściła z
Zachowujcie się. Naprawdę.
A my śpiewamy ładniej, to dopiero w chórku.
No właśnie. Ała!
Zgrany chórek.
Dwóch wiewiórek.
To my. Tylko że my nie jesteśmy wiewiórkami.
To wy. Skąd wiesz?
Zachowujcie się.
Bo ja nie jestem, a ty?
Skąd wiesz?
Bo wiem, bo nie masz skrzydeł.
Co chce? Co chce?
Od kiedy wiewiórki mają?
Majo?
On chce piosenki.
Są latające wiewiórki?
No i gdzie kartka, sędzia?
Kopnąłem w piłkę. Kopnąłem w piłkę.
Nie, we mnie, bo mi wibrował joystick.
Ale to było piłka, ale tak aż mocno cię kopnąłem, że aż wibrował.
Nie.
No to jak fajnie mnie walnąłeś.
Moje, moje, nie twoje, moje. No mówię, że moje, no i teraz sam na sam z bramkarzem.
Co chce? On chce piosenki.
Sam na sam i tyle wygra dzisiaj Piast z Legią.
Weź chodź na tu. Na pewno tyle nie wygra.
A wygra, zobaczysz.
A o co idzie, że nie wygra?
A będziesz?
A o co idzie?
O co idziesz? Ej. O co idziesz?
No o co idzie, że tyle nie wygra? Nie wygra.
No o co idziesz?
Niech ten, kto ogląda, niech napisze, ile wygra Piast.
O co idziesz?
Albo ile wygra Legia.
O co idziesz? O co idziesz?
O co idzie, że
O co idziesz?
O rację.
wygra Piast? O co idzie, że wygra Piast?
Dobra.
O rację, że tyle nie wygra.
Aż się od ciebie pytam. <laughs> Ja takie coś, Andrzej.
No on chce tego, piosenki Dominika.
Dobra.
Czemu ja?
Bo piosenki słucham na kompie prawie zawsze.
Nie?
Wcale.
Nie? Wczoraj z mojej dobrej woli czytałam, ponieważ miałam ochotę czytać książkę dzisiaj.
Kontuzję mi zrobiłeś, małpo. Hamalainen jedzie do szpitala.
Małpa! Małpa!
Ej! Spokój!
Ten to mnie chciał zatkać nożyczkami!
Jak ja nożyczek nie mam.
Dobra.
Gdzie ty widzisz nożyczki?
Już! Co chcesz?
No chyba. O!
Co chcę?
Ej, aż wyjdę bramkarzem, nie?
Nie, powiem po prostu, że nie wiem z jakichś powodów poś wody. Powiesz mu po prostu, że nie wiem z jakichś powodów.
Oj, wracaj, wracaj!
Come back!
Come back! Na bramkę! Kadim na klatę! O, Daniel, patrz na tego gola!
Jaki świetny!
Chłopie, no nie pomijaj, nie pomijaj!
No muszę, bo on...
Patrz, jak Szeliga strzelił, patrz, Daniel!
To powiedz mu.
Patrz, chłopie!
Patrz!
Patrz! <laughs> Tak jakby headshota dostał.
A to Dominik, no a ja takie bramki strzelam w 39 podgrywała z krzyżakiem, z wujkiem.
No jasne. Całe życie z wariatami. To jest to. Całe życie Piast Gliwice. Kocham go. Czy jakoś tak ta piosenka szła, nie pamiętam już. Aj!
Co chcę?
I tyle wygra dzisiaj Piast. Zakład?
Nie.
Jak masz mu włączyć?
O, dalej ja. Wow!
Mam mu ak włączyć, mówię.
No właśnie, słyszysz? Masz mu włączyć.
Ak.
Czemu ja nie będę ustępować zawsze?
Ale mówi, że ty masz.
Wczoraj ustąpiłam.
No i Bima mu powiedzieć, ak że ma włączyć. No.
A ja chciałem ci kolejną kapusję.
Dobra, już jest koniec. Praktycznie. Nie bykaj.
Czekaj, ja tego szukam.
Bo cię ja sfauluję zaraz.
No fauluj, kozaku.
Skonfliktował się ze mną dwa razy, a z tobą Łukasz.
Kto?
Zeus.
A, wczoraj z nim piłem.
Aha, ja też. Nie no.
Czerwona!
Aj!
Kłe, kłe, kłe.
Ktoś to robi.
Ej! Spokój!
Spokój.
Z boku!
Nie, ja kończę ten.
Patrz z boku!
Wszyscy was tego.
O, patrz.
Wasze wydurnianie.
No, bo coś był i coś wyszedł.
Bo się wydurniacie jak.
Patrz na tą płytę z boku.
O. Zachowujcie się.
Ja mówię, żeby patrzała na tą płytę z boku.
O.
Łukasz Dominika!
Co?
No.
Zachowujcie się.
Łukasz! Łukasz!
Bo ja naprawdę skończę i nie będzie.
Hokus pokus czary mary, twoja stara to twój stary.
Już kończę.
Czary mary, czary mary. Tak jak w tym spróbuj się klejcie, ja znam. No Andy powiedz. Czary mary, czary mary, twoja stara to twój stary.
Czary mary, twoja stara to twój stary. O, chyba nie zadziałało. A już myślałem, że to weszło, nie?
Na zdrowie.
Jeszcze 10 minut.
Pa! Is the motherfucker
Nie.
Mamy tylko. O, co on ci robi? Pa! Is the motherfucker
Łukasz!
No
Łukasz, spójrz na mnie, może przeczytasz, powiem ci bez słów. <laughs> Zrozumiałeś? Zrozumiałeś?
No!
Co ty mu robisz?
nic.
Popycha go.
Czemu go popychasz? Alan, czemu go...
Bo masz, on chce, żebyś tym włączyła.
No to włączę mu. Nie, nie włączę mu tu.
Co robisz?
Czytam opowiadanie.
O!
Na razie widzę, że siedzisz i się wydurniasz.
Nieprawda, czytam.
Co ja tu przychodzę, to cały czas czytasz opowiadania.
Tak, bo lubię je czytać.
A Daniel niby do ciebie przyszedł, nie? To chodź się z nim bawić.
A ja przyszłam do Alanka.
A to zajmuj się Alanem.
Zdrajca!
Ej, Dominika!
A jak ty się nim nie zajmujesz?
No bo on piłkę ogląda.
Dobra, ja muszę wyłączyć to.
No to już 56 minuta. Jaka 56?
56.
86.
No bo on...
Czekaj, Alanek. Poczekaj.
Jeszcze 3 minuty.
Jeszcze chińskie 3 minuty.
Chińska.
Jeszcze...
Miałeś czytać, a nie pisać?
No!
No właśnie.
No już, Alan.
Przeczytałam.
Szybko czytasz.
No wiem!
Kurczę. Tyle stron.
Ona po prostu czyta tak, że nie czytaj, no sobie patrzy.
No.
Nie, ja czytam.
Tak, żeby nie dać.
No chyba od połowy się czyta.
Żeby nie dać jej.
Czytałam od tego!
No, ale to od środka.
Jasne. Ej, a czemu tytuł jest Dlaczego ja?
Nie. Czemu ja?
No właśnie.
Ślepa też.
To weź daj Dlaczego ja.
Nie.
Dobra, już koniec.
To jest coś typu ta jasna, jej ojciec do świętego Mikołaja, właśnie, że nie, tak tylko tam życie, tam, Zeus, coś tam, a czy na to Hera i ma nic przeciwko, krzyknęłam, przepraszam.
Wyrzuć tą piłkę. Już koniec, już ci daję.
I coś tam.
To kończ. Więc